Siemanko widzowie, dzisiaj ogółem recenzja wystawki rocznicowej Ninja, więc ogółem, jak wiemy, jest za. O. Czyli pewnie w środku tymczasem. Um, chyba po recenzji, więc pa. Dobra, dobra, żarty na bok i mamy ogółem konstrukcję. Może przejdźmy, zacznijmy od figurek, więc zacznijmy. Jakbyście coś słyszeli w tle, to przepraszam, ale zacznijmy od mistrza. Zacznijmy od tej czapki. Czapka jest jak czapka w sumie słomiana. Jest w kolorze takim, nie wiem jakby to nazwać. No bo światło, o. Nie jest, ups, nie jest yy, biała. W kamerze może inaczej to jeszcze wygląda. Nie jest żółta, a jest taka ostrość, ale o. Nie wiem jak nazwać ten kolor. Nie beżowa. Taka... No nie mogę tak powiedzieć. Dajmy... Jaki ma kolor słoma? To jest po prostu taka lekko żółta. Żółtawa. O, na przykład dajmy żółtawa. W tym samym kolorze jest laska mistrza Wu. I to bardzo fajnie, bo ten element często występował tylko w brązowym wydaniu, a tutaj mamy taką zmianę. Sam mistrz Wu przypomina tego z... Kamera tu dziwnie ten wyłapuje. Sam mistrz Wu przypomina ogółem mistrza Wu z, ym, z pilotażowych sezonów, ale jest trochę zmieniony. Z tego co wiem, nie było tego kółeczka tu i nie było oczywiście tych klapków. Z tyłu wygląda prawie tak samo. Oj, nie ma alternatywnego ogółem grymasu. I czekajcie chwilę. A tak oto wygląda jego mina. Nie widzieliśmy y, mistrzów Dragon Rising, znaczy był w jednym secie, ale czy taką minę miał, to nie wiadomo. Dobra, widzowie, przechodzimy do następnej figurki. Widzowie, jeszcze bym chciał pokazać instrukcję, że tu były takie jakby porównania i bardzo was przepraszam, bo jak teraz widzicie ten kwiatek, że tak powiem, i tu ten kwiatek jest, a nie ma tego paska tu. Więc przepraszam, bo ja to robię z pamięci ogółem i no. Ale dobra, przejdźmy już do następnej figurki.
Następną figurką jest ogółem Nia, która jest tutaj Samurajem X. Jak widzicie, albo nie widzicie, bo ostrość średnia, ma ona maskę Samuraja X. Twarz ma taką samą jak z Legacy, yy, Boże, nie Legacy, tylko yy, Dragons Rising. Przepraszam was widzowie, jest już dziewiętnasta, um, no. Dwie czarne katany, więc w sumie no, normalne katany, tylko w innym kolorze. Ma tutaj nadruki i jak możecie zobaczyć, tutaj ogółem oj, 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 jest ostrość. Nie, tutaj ostrości ogółem nie ma. O, y, tutaj ma zadrukowane nogi. Trochę za bardzo zbliżenie, żebym zrobił, ale tak oto wygląda. A jak zobaczycie tu, no to jest mało nadruków. Więc ogół, ogółem mm, to ta figurka jest chyba trochę lepsza, można powiedzieć. Choć jakbym miał tamtego Samuraja X, też bym nie narzekał. Teraz ściągnijmy trochę albo podwijmy. O, tak wystarczy. I tu jest takie logo Samuraja X. Więc co, następna figurka. E, widzowie, zapomniałem. Mm, tak, ta maska Samuraja X ogółem też jest fajna, bo ma, jak widzicie, inne... Oj, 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 oj. Inne ogółem ten rogi, że tak powiem, ale jako tako twarz ma taką samą. Więc co, następna figurka. I dobra, mamy pierwszego z tamtych ninja. Choć w sumie nie, bo to jest sezon pierwszy, a jak wiecie, Lloyd w sezonie pierwszym jeszcze tak nie do końca był ninja, jeszcze się uczył. Dopiero w sezonie drugim już tak bardziej umiał. No, pokonał Mrocznego Władcę. Już w sumie dobra, no. W pierwszym sezonie też dużo umiał, ale jednak w drugim zasłynął bardziej, jak chodzi o ninja. W pierwszym też jego tata Garmadon pokonał Pożeracza Światów. Dobra, ale teraz koniec już fabuły. Zacznijmy obgadywać, oceniać, mówić o tej figurce. Światło mam tutaj dziwne, czekajcie chwilę. Dałem trochę lepsze światło. Już to dużo lepiej wygląda ogółem. Um, ale jak możecie zobaczyć, tu są srebrne zdobienia. Choć nie wszędzie. Zane ma złote zdobienia. Kai ma złote zdobienia. Ale głównie są srebrne zdobienia.
A tutaj yy, mają złote zdobienia, przez co? No, Lego już nie produkuje zbytnio takich sre srebrnych zdobień. Ale jak widzicie, i tak te figurki ładnie wyglądają. Ogółem twarz jest taka jak w Dragon's Rising. Więc to każdy wie, jak wygląda. Tutaj można zobaczyć, jak wygląda tył. Nie trzeba ściągać tego. Jest to trochę fajnie, ma takiego jakby anakondowca takiego trochę. To trochę wygląda podobnie, ale jednak się czymś różni. A wiecie czym? Już wam pokażę. Nie dość, że inny pas, to jeszcze tu ma trochę wysuniętej klaty. Pas się dużo zmienił. I są klapki jakby takie. Nie został z, z tyłu, z, yy, z tyłu z, yy, ten. No a miecz ma taki jak miecz, więc miecz ma taki jak zawsze. Więc otwórzmy go, a ale jeszcze obmówię maskę. No. Maski są takie jak zawsze, tylko właśnie są złote zdobienia. Więc co? Następna figurka. Albo jednak nie, tak jeszcze wyglądał Lloyd w pierwszym sezonie. To co? To kolejna figurka, czyli Zane. Teraz zaczniemy na inaczej, więc tak wyglądał Zane w pierwszym sezonie, a tak wygląda teraz. No i <laughs> teraz wrócili, jak widać, do pierwszych broni, złotych broni z Spinjitzu, czyli yy, w przypadku Zane'a to akurat są shurikeny, kosa, yy, nunchaku i miecz ognia. Yy, Zane ma bardzo podobną ogółem maskę, z tego co widać. Yy, I co? No naramiennik ma ten sam. Tutaj z tyłu nie wiem, co to jest, taka prawda. Jest taki jakby pas. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Tu ma takie przewiązane jakby takim bandażem. Tu ma taki pas na nogach jakby. Nie? I no klapki jak wszyscy. Choć to trochę wygląda jak takie typowe rysowanie ptaków, że ten nie ma ogółem zadrukowanych nóg po bokach. Ale teraz najlepsze, czyli główka. Ściągnijmy maskę i głowa. Ta robotyczna głowa jest piękna. Mimo że nie miał takiej w Dragon's Rising. Z tyłu normalny, spokojny Zane. To co? Następna figurka.
Nie pytajcie, widzowie. Mm. Tu jest ogółem kol. Właśnie, to jest kosa wstrząsu. Tak, tak wygląda tutaj kosa wstrząsu. To trochę nie przypomina kosy wstrząsu. Ale okej. Tak wygląda kol tu. Tak wygląda kol tu. Tors się prawie w ogóle, w ogóle nie różni. Pas, y, pas tak samo. Więc to jest bardzo fajne. Ale jak widzimy, ma jakby taki yy, napierśnik, można powiedzieć. Ma, yy, ma tutaj taką jakby... Nie wiem, jak to się nazywa u ninja. Jest taki strój. Tutaj ma takie klamerki. I pas. Z tyłu też nie wiem, co to jest, ale ma jakby taki plecak widać. O, widzowie. Uciekł liście mi, halo, co to? Kamera mi uciekła. Jak widzimy, ma ogółem <clears throat> czarną bandanę z takim złotym przewiązaniem. To jest dosyć ładne w przypadku Kola. Główkę ma taką jak w Dragon's Rising. Więc co? Tak wygląda kol tu, tak wygląda tu. Niestety nie mam takich porównań złotych broni. To jest kosa wstrząsu. Następna figurka. Jak wiecie, następny będzie Kai. To jest po prostu... Ja daję cień swoim rękom, więc zabiorę rękę i to jest po prostu miecz ognia. To jest tak piękna broń według mnie. Jeszcze dam z drugiej strony, choć wygląda tak samo. Ale więc ten. Jak widzicie, Kai ma złote zdobienia tutaj. Z jakie mógł mieć tu? Również złote. Ogółem maska wygląda dosyć podobnie. Choć się leciutko różni, bo widzicie, ona nie jest na całą twarz. Nie wiem, czy mam tą maskę, czy nie. Bym musiał sprawdzić. Ja ogółem mam parę masek z starszych sezonów. Chyba mam z drugiego sezonu, z pierwszego sezonu. Choć z drugiego przez chwilę też mieli te stroje. A potem mieli chyba kimono? O, ej, bo wcześniej mówiłem, jak to się nazywa te stroje u ninja i teraz mi się przypomniało, że kimono. No, więc ogółem naprawiłem już. Jak widzicie, tutaj ma przewiązane te złote, a tutaj się kończą. To jest lekko inne. Twarz jest taka jak z Dragon's Rising.
Czekajcie, muszę lepiej złapać kamerę. Okej. Nie wiem, co to jest tam z tyłu, ale taki jakby ogień. Widzicie, ma też przewiązanie takie jak tutaj. Też taki napierśnik. Z złotymi zdobieniami. A tu? Czy miał te złote zdobienia? Halo, ostrość? Miał, ale trochę inne. Jak widzicie, ma taki pas. I jest tutaj przewiązany tym kimono. Więc co? Następna figurka. Ale nie, bo znowu ma klapki. I teraz następna figurka. Jak widzicie, została nam już ostatnia minifigurka, jaką jest Jay. Um, Jay, czemu ty nie masz maski? Dobra, zacznijmy od maski. Jest taka sama, tylko niebieska. Więc widzowie, czekajcie, maska mi spadła. A nie, widzowie, jednak leżała na biurku. Jest taka sama, tylko niebieska. Więc no. Tak samo jak y, ten. Jak to się nazywało? Y, no to na miecze. Twarz nie jest taka sama jak z Dragon Rising. To jest dużo lepsza. Taki wkurzony Jay. I taki, nie wiem jakby to powiedzieć, taki lekko ucieszony Jay. Czekajcie chwilę. Mam ogółem podróbkę. Tak, niestety podróbkę. Czemu? Bo nie mam ręki srebrnej. Jest ono trochę źle wykonana, ale zawsze tam jakieś porównanie jest. No. Wiadomo, że ta figurka jest lepsza, bo jest oryginalna. Wow. Ale może zacznijmy tak. Chwila. Yy, to jest dosyć fajna broń. Nie jest chyba taka sama. Ale jest dosyć fajna. Dobra. Teraz tak. Yy, yy, tu jedyne, jaką widzę zmianę między tymi dwoma figurkami, to to. Tu mamy dodatkowe zagięcie i mamy taki pas jakby jeszcze dolny. Więc co? A, i mamy klapeczki, bo tu nie ma. A. Puh.
Dobrze, ogółem wszystkie figurki zostały omówione, więc instrukcję możemy zamknąć. I przejdźmy do oceniania samej bramy klasztoru. Jakby nie mamy tutaj... A czekajcie, widzowie, nie wszystko oceniłem. Uwaga, teraz będzie niezamierzony żart. Więc ogółem mamy taką figurkę. I tych figurek będzie sześć albo siedem. Tak, sześć, siedem. Mm. Więc zacznijmy może od tego. Ma ona taką podstawkę, która... Hmm. To piętnastolecie idealnie by się nadało. Chwila. Na bramie klasztoru. Ale...